siedemdziesiąta Błękitna Wstęga Zatoki Gdańskiej, czyli kultowe regaty zakończenia sezonu żeglarskiego na Zatoce Gdańskiej. Pierwszą nagrodą jest Błękitna Wstęga, która znajduje się za mną, a z kolei ostatni jacht dostaje czerwoną latarnię.
Startowaliśmy na klasie narodowej, czyli na Omedze. To swego rodzaju święto żeglarskie. Jest to taki obowiązkowy punkt kalendarza żeglarza trójmiejskiego.
Załoga Aquavirgo, przyjechaliśmy z Torunia rodzinnie. Oczywiście e, wzmacniamy nasze więzi. Tym razem niestety ze stratami, ale było warto. Zniszczyliśmy e, spinaker, e, no ale jesteśmy wszyscy zadowoleni.
Jesteśmy na jachcie Hadar, który kiedyś czterdzieści trzy lata temu był super maszyną regatową. Startował na nim i Zyga Perlicki, i Roman Paszke. Startujemy na regatach, bo regaty są fajne, bo przynoszą trochę adrenaliny, bo przynoszą emocje, bo gromadzą coraz to nowych żeglarzy i żeglarki.
Chciałam spróbować, jak to jest na regatach, jakie to są emocje, jak to jest ścigać się.
To ile razy startowałem, to jest zgadywanka, bo wydawało mi się, że we wszystkich, ale były również wyjątki. Łatwiej to policzyć, kiedy nie startowałem, a niż kiedy startowałem.
Udało mi się wygrać siedemdziesiąte jubileuszowe już regaty o Błękitną Wstęgę Zatoki Gdańskiej. Bardzo fajna impreza, skupiła wszystkich tutaj możliwych żeglarzy z Pomorza, jak i z Mazur, ponieważ ja jestem z Mazur. Startowałem na łódce klasy M O W, to jest mała trzy i pół metrowa, szybka, latająca łódka regatowa. Na co dzień jestem żeglarzem lodowym i dużo czasu spędzam w dość chłodnych warunkach zimowych. Dzisiaj były <laughs> prawie takie same, tak szczerze powiedziawszy, bo było, było chłodno.
Warunki trochę ciężkie jak dla nas, to może nie aż bardzo ciężkie, ale no, brakło nam jednego załoganta, byliśmy tylko w trójkę i to było coś przy tych większych porywach, to po prostu nie daliśmy rady wybalastować łódki. No ale było fajnie.
No my mamy przyjemność startować na najstarszym jachcie, który wziął udział w tych regatach. Jest to jacht y, typu Rasmussen z trzydziestego szóstego roku budowy. No i udało nam się go szczęśliwie, te regaty szczęśliwie ukończyć. Generalnie załoga jest zadowolona, jak widać po uśmiechach na twarzy. I jesteśmy zadowoleni, że mogliśmy wziąć kolejny raz udział w tych regatach.
Załoga jachtu Kopernikus to są najważniejsze regaty sezonu, w których bierze udział około stu dwudziestu jachtów i siedmiuset uczestników. Po prostu każdy się cieszy, że może przepłynąć, uczestniczyć w tych regatach.
Dzisiaj udało nam się zrobić coś, czego w siedemdziesięcioletniej historii Błękitnej Wstęgi, wedle naszej wiedzy i wiedzy osób, które pytaliśmy, nikt tego nigdy nie zrobił. Mianowicie pokonaliśmy trasę żaglowcem tradycyjnym, szkunerem dwumasztowym Baltic Beauty. Bardzo dobra zabawa, świetna załoga, pewnie wrócimy, zobaczymy, ale bardzo mile spędzony dzień.
Jest nas dziewięć y, dzieci i młodzieży. Podróżowaliśmy na Baltic Beauty, luzowaliśmy liny podczas zwrotów. Najmłodsza z nas to Lena. Lena ma sześć lat. Ogólnie wrażenia były bardzo fajne, bardzo fajnie się płynęło, było dużo zabawy, śmiechu i radości.
Doskonała okazja, żeby spotkać się, żeby rywalizować i, i podzielić te swoje pasje między mistrzów i tych, którzy robią to tylko i wyłącznie dla przyjemności. Gdzie można rzeczywiście powspominać to, co działo się w sezonie, to, co będzie działo się w kolejnych latach. No i żeby przede wszystkim dzielić te swoje pasje, które wszyscy mamy względem żeglarstwa.